6000 łapek pod poprzednim odcinkiem wbili, no powariowali! No okej, siemanko, z tej strony enzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. No i słuchajcie, lecimy dzisiaj odwiedzić wielki, kolorowy dom i dziwną wioskę, która znajduje się jakieś 500 metrów ode mnie. Ale póki co chciałem włączyć nagrywanie i sprawdzić, co to jest, bo znalazłem dziwną skrzyneczkę plus jakieś spawny, więc sprawdzimy sobie, co to może być. I w ogóle po drodze jeszcze tutaj znalazłem mrówki, więc na spokojnie można przenieść się do tego świata mrówek, bo jednak są, nie ma tego problemu i mrowisko też mam w zasadzie, schowałem sobie do plecaka. Problem tylko jest taki, że nie mam przy sobie spodni i będę <laughs> musiał gdzieś znaleźć spodnie, bo w tym momencie jestem łatwiejszym celem do zabicia, nie? Słuchajcie, dzisiaj miał być w ogóle odcinek z przeglądu modyfikacji, no ale wbiliście 6000 łapek po poprzednim odcinku i stwierdziłem, że nie no, jak wy wbijacie 6000, to wiejska musi być dzisiaj i po prostu nie ma opcji, żeby jej nie było, nie? Więc tak sobie stwierdziłem i dzisiaj widzimy się na wiejskiej przygodzie. Problem jest tutaj taki, że są mob spawnery, które się nie chcą stworzyć, a poziom trudności jest normalny. Boże, naprawdę? Boże, Boże, Bożenko, aż piosenka mi się <laughs> przypomniała. Skoczymy sobie tam, ale muszę trafić tam chociaż, bo... Nie mogę tego zniszczyć, to jest spawn kaczuszek! To jest rubber ducky. Ja muszę, nie no. Nie mogę tego zniszczyć, to są kaczuszki, ej! Fuck, czekajcie, ja sobie to zapiszę. Co kaczuszki? I wiecie co zrobimy? Ja muszę mieć tego, kilofa z Silk Touchem. I ja sobie to zniszczę i będę miał kaczuchy w domu. Fuck. Jak super. Fuck, znowu wpadłem. A kaczuchy mi krzywdy nie robią. Kaczuchy są bardzo spoko. Ej, no głupio mi jest zabić po prostu. Chciałbym takie w domu mieć. Tylko ja nie wiem, jak mam to skrzynkę otworzyć. Nie no dobra, pójdę to zniszczę jednak. Może w środku znajdę sobie jakieś jajuszko do tworzenia z kaczuchów. Czy coś. I będzie okej. Mi się wydaje. Najwyżej z Game Moda sobie wezmę kaczuchy, bo... Wow, chcę mieć kaczuchy. Fajne są kaczuchy. O! Mam 5 jajków spawnujących kaczuchy, więc jest super. Będę mógł mieć nawet akwarium na to wychodzi, patrz. Mam bluefish, który mogę sobie wrzucić tu. Albo mogę zjeść. Ja wiem. Ale mam spawny kaczuszków i będę miał kaczki. Ale super. Kuźwa. No nie wiedziałem, że takie szczęście mnie spotka dzisiaj, słuchajcie. Drzewko muszę sobie ściąć. A po co? A drzewko muszę... Co to w ogóle są za zwierzęta? Drzewko muszę ściąć po to, żeby mieć na plecak workbench. Bo nie dam rady zrobić sobie workbencha niestety w tym craftingu, który mam w ekwipunku, więc trochę słabo.
Dlatego trochę drewna mi się przyda. Przemieńmy to. Dawaj mi szybko workbencha. Robimy plecak. I sobie przełożę O Jezu, nie tak się robi plecak. Patryk, uspokój się, tak się robi plecak. No, dokładnie. Plecaku, otwórz się i ładuj mi rybki. Ja sobie jakoś wykminię, że miał swój... Jak to się nazywa? Akwarium. Chcę mieć swoje akwarium, więc jakoś to będę musiał sobie wykminić. Jeszcze nie. Jeszcze muszę to sobie wrzucić, tu sobie wrzucę to. Mięsko sobie zostawię. Dobra, możemy chyba lecieć, bo już noc idzie, a to mi dobrze wcale nie wróży. Tym bardziej, że mam jeszcze 500 metrów do tego miejsca, więc trzeba się spieszyć. Ale kaczuchy fajne, to ja muszę sobie tam na tej wodzie sobie może jakoś wystawię te kaczki. Chociaż boję się, że mi jakieś zombiaki je zjedzą, zabiją i potem zrobią z nich zupę albo... O, widzicie? Są mrówki, więc można się na spokojnie przenieść. Dużo tych mrówek. Co ja mówiłem? No, że zombiaki mogą mi kaczkę zabić i zrobić z niej rosół, albo zrobić z niej inną kaczkę. Coś z kaczki, nie wiem, co się z kaczki robi. Czarninę chyba się robi z kaczki, nie? Tak mi się wydaje. Z krwi z kaczki. A jak byłem mały, to mnie zawsze okłamywali, że to jest czekolada i że to jest zupa czekoladowa. Tylko że to jak czekolada wcale nie smakowało. No ale jadłem jak kazali, nie? Dopiero potem, jak się dowiedziałem, że to wcale nie jest z czekolady, tylko to jest z krwi kaczki, to tak nagle, niespodziewanie przestało mi to smakować. I od tamtej pory jakoś tak wyszło, że nie jem już czerniny. Taka historia <laughs> po prostu. Muszę się jakoś przedostać na drugą stronę. Ile tutaj jest Ferbich? Cicho, Furby, bo zagłuszasz mnie. Jezus, one się tutaj płodzą dosłownie, bo one mają właśnie tą możliwość, że mogą się same mnożyć. I to jest minus, bo te Ferbiki naprawdę, one są szalone, tak się rozmnażają w takim tempie, że no, ludzie tak szybko się nie rozmnażają jak one. Zobaczcie, ile tamtego jest. Cała tęcza Ferbich i wszystkie śpią. I wszystkie chrapią. I robią kupę pod siebie. To jest najgorsze właśnie w tych zwierzątkach. Słabo, gdyby robili właśnie takie zabawki, które tak naprawdę są interaktywne, są jak Furby, ale robią kupę w domu, nie? No to już lepiej chyba psa sobie kupić takiego Furbiego. Gdzie jest ten budynek? Kurczę. Przeszedłem całe to naokoło, wystarczyło tędy sobie przejść. Super, no. Pomyślałem. No czułem tak, że coś mi w dupie zaraz wystrzeli. Chyba że to był mój bąk. Nie wiem, nie mam pojęcia, no. Różnie bywa, wiecie. <laughs> Może tam jakaś iskra była. I bąk mi podpaliło, nie? Ciemno trochę jest, ale powiem wam, że jest dziwnie, bo nie ma potworów, a ja nie wiem czemu. Jest normal, znaczy creeper niby był, ale nie mam pojęcia, czy to był zwykły creeper. Czy to był creeper ten taki ferbikowaty, nie? Kurczę, warga mi pękła, a mnie boli teraz. To są same potwory z Ferbich. Coś... Słyszałem zombiaka, ale to niestety nie był zwykły zombiak. I to jest słabe póki co. Bo w nocy nic się nie dzieje. Ja sobie może harda włączę po prostu, bo...
Bo nic nie ma. Chociaż nie, bo na hardzie będzie mi szybciej żarcie spadało. Ja sobie wezmę easy. Na easy powinno być chyba easy. Gdzie to było? Tam też jest kaczka jakaś. 170 metrów do tego domu. Wioskę dziwną sobie zostawimy na potem. Może tam pójdziemy, gdy już obsłużymy cały ten kolorowy domek. I słuchajcie, w ogóle znalazłem sposób, w jaki można sobie tutaj trochę wyciszyć klawiaturę, bo na tym nowym mikrofonie zauważyłem, że strasznie głośno o Jezu, zbiera mi mikrofon. I to wcale nie jest fajne, bo faktycznie trochę głośno jest na nagraniu, tym bardziej, że ustawienie do mikrofonu szukałem pół roku i okazało się, że gdy znalazłem już takie, które faktycznie fajnie mnie zbiera, to zbiera też bardzo fajnie klawiaturę i to mi się już nie podoba tak bardzo. W tym momencie mam trochę inne ustawienie, się pobawiłem, trochę czasu nad tym spędziłem i możecie napisać mi teraz w komentarzu, jak wam się teraz ogląda. Mnie. O, tam jest laska, muszę sobie ją zabukować. <laughs> Czy tak samo klawiaturę głośno słychać jak wtedy? Możecie napisać.
W ogóle nie wiem, czemu nie ma zombie normalnych takich. Możliwe, że przez to, że dodałem jakieś inne modyfikacje, wszystko się pobugowało i w tym momencie nie pojawiają się normalne przeciwniki. A szkoda. Ale są też normalne te szkielety, z czego widzę, i ferbiki też mi trochę przeszkadzają. Więc nie jest tak źle. Co to jest? Wendigo! Wow! No. Fuck, no zaraz mnie zabiją. Dawaj mi miecz. Dawaj na ring! Zaraz cię zniszczę, zaraz cię... Oj, albo ja jeszcze cię nie zniszczę. Niech tu przyjdą. To ich wezmę. O Jezu, tam jest drugie przejście. Najgorsze jest to, że to są te szkielety, które strzelają i mnie odpychają od siebie. Nie lubię tego. Jeszcze ktoś gdzieś? Ty jeszcze mi zostałeś. Dobra. Czapkę dostałem z knockbackiem, ale co z tego, jeżeli czapka mi się nie przyda, bo czapkę mam. No, won! O. Utłukłem. Too cold for you. Co to jest w ogóle? Achievement dostałem. Fajnie. Zawsze coś. Zawsze chciałem takie mieć na pierwszą komunię. O właśnie, to jest ta wioska, o której mówiłem wam wcześniej. Nie mam pojęcia, co tam jest. Ale zaraz <clears throat> obadamy tą sytuację i się dowiemy, czy można tam coś wygrać na przykład, nie wiem. Talon jakiś fajny na przykład, nie? Trochę sobie przesłonię okno, bo mi w ryj świeci i tragicznie chyba mogę wyglądać na kamerce. 12 minut nagrania, okej, jest spoko, bez cięciów. Tak z 20 parę minut dam radę nagrać. Wow, Merk! Cześć, Merk! Jakiego on miecza ma? Ja też chcę takiego. Da się załatwić takiego miecza? Cześć, chłopaki. Co to są za te Griswoldy w ogóle? A to jest ta, orków wioska. Tylko nie da się z nimi gadać za bardzo.
Cześć. O, mogę sobie z nim potradować, ale... Spodnie. O, dawaj spodnie. Wymieńmy się jakoś. Co ja mam dla ciebie? 20 szmaragdów. O! I widziałeś, możemy zrobić deala, stary. Spodnie mi nie chce dać. Ty spodnie też mi nie chce dać. To co ty możesz mi dać? Przecież mam 20 szmaragdów. No coś bym chciał zrobić. Aha. We found a giant monster. Jakiś wielki potwór w ogóle to jest. I dostanę specjalny armor od nich. Misję dostałem! Okej, 200 metrów north. North jest chyba tam z przodu, bo to jest północ, tak? Tak mi się wydaje. 200 metrów ode mnie coś jest. Tylko gdzie jest no... A, tam jest north. Okej, czyli jednak było na... Faktycznie, bo północ, południe, wschód, zachód. To north nie jest północą? Nie no, north to północ, dobrze mówiłem, tylko po prostu się pochrzaniło, bo źle stałem. Bo to ciężko jest ogarnąć, patrzcie, w tą stronę teraz, jak patrzę normalnie bez kompasu, to tu mam północ, tu mam północ, tu mam północ, tu mam północ, tak? I od tego można zrobić w każdą inną stronę. Tylko zależy od tego jeszcze jak stoimy, czy się patrzy na słońce chyba, czy jakoś tak? Nie, to się patrzy na mech, w którą stronę rośnie. Właśnie, to tak się sprawdzało właśnie. 200 metrów ode mnie, wielki potwór. Ty nie jesteś tym wielkim potworem chyba, co? Goblinku. Dawaj tam mi misję jakoś. To jest ten wielki potwór? Nie chcę z nim walczyć. On jest naprawdę wielki. Kuźwa. Co oni mi za misję dali? Tylu wojowników tam mieli. Sami se z nim Patrzy na mnie! Fuck. Wow. Ale mi chciało Sogona walnąć. Chodź tutaj. Jakoś od tylca, za drzewem będę się chował w ogóle, żeby go zaatakować. O, w dupę mu walnę. Wow, ole mi wywalił, ty! Ale w ryja dostałem. Ile mi życia zabrało. To ci ja z nim sobie nie poradzę. Jaki on kozacki jest, ja potrzebuję łuka. No nie! Fuck, weź mi to! To pajęczynę. Wy orki jesteście głupie jakieś. To warczy albo pierdzi, nie wiem. Jezu, co oni mi dali? Ty to cia... Jestem za słaby, żeby go pokonać, że tak nie dam rady. Jest jakiś wykoksowany, ty. O! Raz go walłem, nic mu nie zrobiłem. Na pewno to się mu się życie odradza.
Nie, no gdzie? Z nim nie mam szans. Nie, won! No zaraz mnie walnie! Won! Fuck! Idź ode mnie! Nie! <laughs> Fuck! Kurwa! Nie zdążyłem uciec. O fuck. Masakra, co za potwór głupi. Dobra, ja lecę szybko po to, bo zaraz tracę. Gdzie jest Kukufas? O, Kukufas, cześć! Całe szczęście, że żyje. Dobra, wiecie co, ja szybko polecę po to i za momencik się widzimy. Dobra, słuchajcie, żyję i mam się dobrze. W sumie problem jest taki, że potwór zniknął. Wszystkie rzeczy mam. Przy okazji wróciłem się do domu, ja już tam poszedłem trochę dalej, ale stwierdziłem, że po co będę tutaj szedł, skoro w domu mam przecież spodnie i tak dalej, tam zenchantowane jakieś rzeczy, no nic specjalnego w sumie nie mam. Ja sobie zenchantował, miałem w końcu 30 leveli, ale zginąłem i dupa tak naprawdę wyszła z tego wszystkiego. Więc jeszcze wziąłem sobie szmaragdy z domu, które miałem i lecimy w tym momencie do tego ziomka tam, który mi dał tą głupią misję. Idę go pieprzyć po prostu, to tak nie będzie. I znalazłem taki fajny domek w tamtą stronę gdzieś się szło, który był w górze, więc możemy spróbować coś stamtąd sobie wyjąć. Co? Tu jest w ogóle jakiś dzik, który ma 900 HP. O co tu chodzi? Cześć! O, jego mogę pokonać, no. Tutaj nie ma... A może to nie był tamten do pokonania? Nie. Może to jego miałem pokonać. Tego byka to ja mogę, to tutaj easy wam powiem tak naprawdę, bo miecz mam długi, nie? <laughs> Tak mnie nie sięga, ale to raczej nie był ten potwór, mi się wydaje. 200 metrów na północ, no znalazłem potwory w sumie, obydwa. Ten ma 900 HP, tamten 700, ale... Wow! Wow! Ty, ci się tak nie rozpędzaj! Człowieku! Spokój się! W ogóle wydaje mi się, że tak szybko mogłem wtedy ginąć, bo nie miałem też spodni i to był mój problem. Bo co z tego, że mam coś z protection, mam diaksowe, jeżeli brakuje mi jednej części od setu. No, gindziku. Czy w zasadzie to byku. I dostałem skórę z byka. Telefon dzwoni, Martynka. Co to jest? Dobra, nieważne. Potem sobie odpiszę. W każdym razie słuchajcie. Fajnie było, gdyby to było faktycznie to, co miałem zabić. Muszę sobie zobaczyć, co z tego bula można zrobić. Czekajcie, gdzie to było? Bull leather, no coś trzeba z tego zrobić. To raczej coś kozackiego mi się wydaje nawet chyba. Mam nadzieję, że to nie był przypadkowy potwór. I to tego miałem zabić. Gdzie jest ta wioska?
Aha, już ją minąłem? Super. Czy nie? Tak, minąłem już ją, w ogóle w drugą stronę pobiegłem. O co chodzi? Nie mam pojęcia. Ja się pytam, o co chodzi. Dziwna wioska 200 metrów stąd. Popieprzyły mi się strony jakoś w ogóle? To jest możliwe. Czyli ten potwór faktycznie może tam jeszcze być. Chyba. Ale z drugiej strony to 200 metrów od dziwnej wioski było tam. Więc może to jednak był ten byk. Fajnie by było. Bo z tamtym to ja nie chcę walczyć, a z tamtym nie za bardzo w ogóle mam szansę wygrać. Bo nie dość, że tak mu się szybko życie odnawia, to jeszcze jaki damage ma. To jednym hitem praktycznie mi pół HP zabiera. Nie mam szans z tamtym. Przynajmniej póki co. Potem może będzie lepiej. Ale na razie to ciężko to widzę. Żeby pokonać takiego stwora. Nawet uciec się przed nim nie dało, bo od razu mnie pajęczyną złapał. Gnojek jeden. Wioska już kawałek stąd. Wejdziemy sobie tu od góry. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zastrzeli za to, że wchodzę sobie do jej wioski trochę tak od dupy strony, ale nieważne. Cześć, ziom! Giant Bull! No to zabiłem go! Dostałem coś! Cześć, dzięki czołem, ale... Dasz mi coś? Giant Turtle, 200 metrów na east, czyli na E, czyli tam musimy iść. Będzie 200 metrów stąd, pójdziemy znowu pokonać. Ogólnie nie dostałem żadnej fajnej zbroi ani nic, ale dostałem jakiegoś boosta, bo na dole mi się tu pojawiło. Czekajcie, tutaj było. Reputacja plus 5 u orków. Ale sam z jakiejś zbroi konkretnej nie dostałem. O, dobra, teraz będzie lepiej, już moja twarz będzie w miarę ciemniejsza. Chociaż troszkę. East, 200 metrów. Wielki żółw. Co by to nie było. W każdym razie faktycznie tamten potwór nie był tym potworem, a ja nie doczytałem, co to ma być. I to był mój błąd. Jeszcze to sobie zniszczę, bo fajny jakiś materiał to jest ogólnie. Idź ode mnie, water A, fuck. Jak pluje to na mnie, jak lama jakaś śliną. Gdzie jest Giant Turtle? Turtle. Ninja Turtle. To jest ten żółw?
I oto jest ten żółw. Cześć, żółw! A ty zbroję masz, widzę. A, nie będziesz trudnym przeciwnikiem, mi się wydaje. Raczej szybko cię pokonamy. Czemu ty mi nic nie robisz, ziom? Czemu on się tak kręci? Jakiś specjalny atak? O. O. Już prawie nie żyjesz, stary. Już, sekundę. O, dobra, mam cię. Coś dostałem. Coś z żółwia. Turtle Skull. Coś z tego można na pewno zrobić, mi się wydaje. A jestem pewny, że będzie można sobie zrobić z tego części zbroi. Zobaczymy, jakie to jest mocne potem. I przy okazji jeszcze wymienię sobie te szmaragdy, które mam przy sobie w tym momencie. Bo to może być ważne. Idziemy po jeszcze jedną misję, bo wydaje mi się, że z każdej strony świata będzie jakiś potwór, którego trzeba będzie pokonać. Więc w tym momencie mamy jeszcze trochę czasu do nagrywania. Cięcia jakieś były, więc chyba sobie poradzimy. Tam 25 minut nagrania będzie lekko. Pójdziemy do wioski i zobaczymy, czy będzie chociaż jeszcze jedna misja. Ło! Puść mnie! Cholera, chciał mnie porwać, by mnie ukradł. I sprzedał potem gdzieś. Wow, słuchajcie. Jest problem. Teraz się pojawiały wszystkie potwory. Wtedy się nie pojawiały. Nie wiem, dlaczego tak jest, dlaczego tak się stało, ale nie podoba mi się to, wtedy było lepiej. Ewidentnie. Tak, bo ja zgubiłem. Siender mam w ogóle, o co chodzi? Może, że w nocy nie ma aż takiej tragedii, bo faktycznie nie mógłbym w ogóle latać. A że łóżko daleko i tak dalej, no to słabo by to wyglądało. Dobra, do tej wioski wejście gdzieś było... Tu! Fuck, spadłem. Nie chciałem. Cześć. Możliwe, że jak wykonam wszystkie dla nich misje, to coś dostanę fajnego. Zabiłem go! Dostałem plus 10 do reputacji, znaczy plus 5. Tak, czyli mogę sobie z tych rzeczy stworzyć jakąś fajną zbrojkę. Wielki pająk jest 200 metrów w tamtą stronę. Tam. Ale tak jak już mówiłem, słuchajcie, zrobimy sobie to dopiero w kolejnym odcinku, bo ten odcinek już trochę trwa, więc wezmę sobie coś stąd, czy lepiej nie? Ten sobie miecz bym wziął. Przecież mam szmaragdy, daj mi go! A może oni nie są szmaragdów? Da się ich okraść? Nie, oni nic sobie nie mają. Mogę się przespać co jedynie. Dobra, w każdym razie słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo mi bardzo. I mamy jeszcze zadania na kolejne odcinki. W zasadzie musimy pokonać jeszcze przynajmniej dwa bossy. Plus dostaniemy coś fajnego, będziemy mogli sobie skraftować zbroję, tak więc jeżeli chcesz kolejny odcinek już niedługo, to zostawiaj łapki w górę. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie tyle łapek, co po poprzednim, no to naprawdę będę Wow, będę tak zmotywowany, że jutro będzie kolejny odcinek wiejskiej przygody na pewno. Tak więc zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie już teraz, bo to jest ułatwienie dla was, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.